Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku naszych filmików o książkach. Dziś spotykamy się z Dominiką. Korzystamy z pięknej pogody. Ostatnio ciągle padało, jak wszyscy wiemy.
Tak. W końcu trochę słońca.
I porozmawiamy o książkach podróżniczych.
Tak, to lato będzie trochę specyficzne i specyficzne będą te wakacje. Nie każdy pojedzie tam, gdzie sobie zaplanował. Nie wiem, jak u Ciebie, Paulina.
No, u nas jest podróż po Polsce, po wschodniej Polsce, więc będzie ciekawie. Tam jeszcze nie było nas. <laughs>
To też jest okazja, żeby rozszerzyć trochę inaczej horyzonty podróżnicze. A my będziemy dzisiaj zachęcać, żeby te horyzonty poszerzać przez czytanie. Bo nie zawsze jest czas, żeby wybierając się na wakacje poczytać o tych miejscach i dowiedzieć się czegoś więcej niż piszą w przewodniku. Nasza pierwsza podróż to Donikąd. Podróże na skraj Rosji, Michał Milczarek. Książka świeża z zeszłego roku i Milczarek zachęca nas, może no nie zachęca, ale zaprasza nas w podróż bez biura podróży na skraj Rosji, na te tereny, gdzie nawet nie ma dróg, gdzie wciąż w atlasie są szare, o tutaj może, nie wiem, czy to złapię, szare plamy. Milczarek pasł między innymi owce w Kałmucji i renifery na Uralu Polarnym. I tak to mniej więcej w tej książce wygląda. Jest i śmieszno, i strasznie, ale na pewno jest ciekawie.
Super.
Druga podróż, nadal pozostajemy w Syberii, ale tak jakoś wypadło, to Colin Thubron. Może bardziej polecam tą książkę nie ze względu na cel podróży, a na autora, ponieważ Colin Thubron to wielokrotnie nagradzany angielski pisarz, podróżnik, z którym będzie zupełnie inaczej niż z Milczarkiem, bo Thubron to podróżnik w trochę starym stylu i na pewno podróżnik dżentelmen. Generalnie polecam bardzo tą serię Orient Express. Mam tu jeszcze dwie inne książki. Wydaje to wydawnictwo Czarne. Nie wiem, czy czytałaś coś z tego?
Nie, ale ciekawa jestem i chyba sięgnę po to.
Bardzo polecam. Paul Theroux dla odmiany, zamiast latać samolotami, podróżuje pociągami. Jest to zupełnie inna podróż, jest to nieśpieszna podróż. Pokonał między innymi trasę z Kairu do Kapsztadu w safari Mrocznej Gwiazdy. Podróżował również pociągiem przez obie Ameryki starym ekspresem patagońskim. Podróżować możemy również na naszych dwóch nogach, a zachęca nas do tego Robert Macfarlane. Nie wiem, czy to jest szkocki, czy angielski, nie doczytałam. Pisarz. Szlaki opowieści o wędrówkach. To są wędrówki, które właściwie możemy tutaj i na naszym terenie uskutecznić.
Są również Góry, Stan umysłu. Bardzo je polecam. Dla wszystkich tych, którzy uwielbiają wędrówki po górach i dla tych, którzy nie rozumieją, po co się pchać w te góry.
I męczyć, żeby wejść. <laughs>
I męczyć się, tak. To naprawdę jest świetna, bardzo erudycyjna. Macfarlane wykłada bodajże w Oksfordzie. Więc to jest tego rodzaju literatura podróżnicza. Dużo tutaj nawiązań do literatury, ale również takiej zwykłej, jak to nazwać, no, tej nawet nie adrenaliny, ale po prostu tej
Ekscytacji górami.
ekscytacji, tak, górami.
Mhm.
I tu już mamy góry polskie. Adam Robiński, Kiczery, podróż przez Bieszczady. To chyba tak, to będzie nasza nowość, czeka na oprawę i to chyba może Ciebie zainteresować ze względu na cel podróży.
Chyba świeżutka książeczka. Bieszczady, no proszę.
Bieszczady. Adam Robiński rusza w Bieszczady z mapą w ręce, czyli nie z Googlem, książką Bruce'a Chatwina w plecaku i garścią orzechów w kieszeni. I przemierza pogranicze Polski, Ukrainy i Słowacji, nie mając żadnego innego celu poza byciem w drodze.
Super.
I na koniec jeszcze kolejna świeżynka. Mariusz Szczygieł, osobisty przewodnik po Pradze ze zdjęciami Filipa Springera.
No proszę.
Nie wiem, jak tam Czesi.
Dwa razy musieli tam być. <laughs>
Z tego, co słyszałam, to osobno jednak. I Springer był bardzo nieszczęśliwy, bo Mariusz Szczygieł kazał mu iść do baru praskiego, a Springer nie lubi piwa i musiał tam wejść i zrobić zdjęcie, to musiał wypić piwo.
Mhm. Iść, żeby zrobić zdjęcie.
Czy coś będzie widać?
Też świeżynka.
Osobisty, tak, świeżynka. Osobisty przewodnik po Pradze, po naszych południowych sąsiadach.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny filmik.
I zachęcamy do dzielenia się własnymi propozycjami literackich podróży.